Symetryczny, asymetryczny świat. Zachwyca nas filigranowa, symetryczna struktura kryształu lodu, symetryczny kształt płatka śniegowego czy płata kwiatu. Trudno jest oderwać oczy od symetrycznych, fascynujących barw na skrzydłach motyla czy niemalże nakładających się na siebie symetrycznych, parzystych łat na sierści psa, kota, konia lub tygrysa. Symetryczne wydają się być rośliny i zwierzęta, tęcza i zorza polarna. Symetrycznie na pierwszy rzut oka wydaje się być zbudowane ciało człowieka, mniej lub bardziej okrągła głowa, pośrodku, składający się z dwóch dziurek nos, dwoje symetrycznie umieszczonych uszu i oczu, symetrycznie rozłożone zęby, po dwie pary mniej więcej tej samej długości rąk i nóg, dwa pośladki. Symetrycznie zbudowane jest też wnętrze człowieka, kręgosłup, mózg, płuca, nerki i serce. Symetria wydaje się wszechobecna w naturze. Fundamenty i sklepienia naszych budowli mają najczęściej kształt symetrycznych figur geometrycznych, kwadratu, prostokąta, trójkąta, koła, półkola lub im podobnym. Budujemy tak nie tylko z powodu korzystnych cech termofizycznych czy innych właściwości fizycznych czy fizykalnych budowli tak skonstruowanych, ale też dlatego, że takie kształty uważamy za estetyczne. Skonstruowany już w pierwszym wieku przed naszą erą Partenon do dzisiaj uważany jest, ze względu na swoją idealną symetrię, za jedną z najpiękniejszych budowli świata i skopiowany został przez setki innych. Podobnie jest z kulistymi kopułami Panteonu z początku drugiego wieku naszej ery, w Rzymie czy Hagii Sofii, szósty wiek naszej ery, w Istambule. Swoją idealną symetrią osłupiają nas gotyckie katedry i portale w Chartres, Yorku czy Kolonii mające symbolizować symetryczną harmonię i symetryczny porządek stworzonego przez Boga świata. Symetralnie zbudowane są nasze auta i większość produktów codziennego użytku. Symetria jest obecna w muzyce i matematyce. Symetria to też stała powtarzalność procesów w czasie. Po dniu zawsze następuje noc, po zimie zawsze nadchodzi wiosna, a po wiośnie lato. Występujące w naturze symetrie nie są jej swawolną igraszką czy dziełem przypadku, tylko konsekwencją podstawowych praw fizycznych panujących w kosmosie. Symetrie tkwią nie tylko w najprostszych fizykalnych zależnościach, ale również w jak najbardziej złożonych strukturach. Od dawien dawna kosmolodzy, fizycy, przyrodnicy i filozofowie byli przekonani, że podstawą kosmosu i rządzącym nim prawom jest harmonijny i symetryczny porządek. Na symetrii oparte były zarówno pochodzące z szóstego wieku przed naszą erą formuły Pitagorasa, jak i prawa fizyki sformułowane przez Jamesa Clerka Maxwella dotyczące fundamentalnych procesów w elektromagnetyzmie czy teoria względności Alberta Einsteina. Einstein i inni fizycy uważali, że celem fizyki jest właśnie uchwycenie symetrii wszechświata, przez co rozumiano również, że prawa natury są takie same w każdym miejscu i czasie.
Nawet dzisiaj cały albo prawie cały gmach fizyki opiera się na konstrukcji symetrii. Podstawowe prawa fizyczne są zasadniczo symetryczne. Pozostają niezmienione we wszystkich miejscach i przez cały czas, co konkretnie oznacza, że potwierdzający rzeczywistość eksperyment fizyczny przeprowadzony w Paryżu przebiegnie dokładnie tak samo jak w Tokio i nie powinno mieć znaczenia, czy eksperyment ma miejsce rano, wieczorem czy w nocy. W zasadzie więc wszystkie fundamentalne siły fizyczne we wszechświecie wydają się lub raczej do niedawna wydawały się być absolutnie symetryczne. W zasadzie i wydawały się, bowiem niedawno stwierdzono, że od tej reguły istnieją wyjątki, rzadkie wprawdzie wyjątki, ale mające istotne znaczenie. Wyjątki, w których ta niemalże wszechobecna symetria lub parzystość podlega naruszeniu. Ma to mieć też swoje racjonalne uzasadnienie, bowiem według dzisiejszego stanu wiedzy, gdyby wszystkie siły we wszechświecie działały absolutnie symetrycznie, my i cały wszechświat nie powinniśmy w ogóle istnieć. Normalnie prawa natury charakteryzują się tym, że są symetryczne i nie rozróżniają na przykład między lewą i prawą stroną, to znaczy tak samo działają we wszystkich kierunkach, lub cząstkami i antycząstkami. Z tej właśnie symetrii wynika piękno wielu wzorów w fizyce, uzewnętrzniający się też i w świecie nas otaczającym i dla nas widocznych. Ale to tylko połowa prawdy. W niektórych miejscach natura najwyraźniej gardzi estetyką symetrii, podporządkowując się raczej asymetrycznym prawom. Fizycy wymyślili na określenie tego zjawiska termin przełamywania symetrii. Fizycy twierdzą, że gdyby tak zwany Wielki Wybuch, uważany przez niektórych za początek świata, wytworzył z promieniowania równe ilości materii i tak zwane antymaterii, to w wyniku nieuchronnego procesu zderzania się ze sobą materii i antymaterii doszłoby do wzajemnego się ich unicestwienia. W każdym razie przy założeniu, że wszystkie fundamentalne siły działają absolutnie jednakowo zarówno na materię, jak i antymaterię. Tak więc materii miało się udać uniknąć całkowitego zniszczenia, bowiem między materią a antymaterią miała istnieć niewielka, ale istotna asymetria na korzyść materii. Naukowcy, a przynajmniej ich znacząca część uważa, że na około każdych dziesięciu miliardów cząstek materii i antymaterii tworzona była jedna dodatkowa cząsteczka materii. Wszechświat, jakim go dzisiaj widzimy, składać się ma właśnie z tego niewielkiego nadmiaru materii. Nie wiadomo, jak mogło dojść do tego złamania symetrii i preferowania materii nad antymaterią, ale bez niego najwyraźniej nie narodziłoby się życie. Wbrew pozorom w świecie biologii asymetria wydaje się być czymś więcej aniżeli wyjątkiem. Niektórzy twierdzą nawet, że jest właśnie regułą. Wszystkie cząsteczki materiału genetycznego wszystkich żywych istot mają ten sam tak zwany zmysł rotacji i nie działają jednakowo we wszystkich kierunkach, co miałoby miejsce w razie idealnej symetrii świata. Asymetrię zaobserwować można na przykład w muszlach wielu gatunków ślimaków, które preferują określone kierunki spiralne.
Zaobserwowano też, że w przypadku pewnego rodzaju owadów kleszczowych, ale tylko pewnej wielkości, bo dziwnym trafem nie dotyczy to owadów kleszczowych wszystkich rozmiarów, w pojedynkach na kleszcze wygrywały najczęściej te rzadkie w swojej populacji owady, które miały asymetryczne kleszcze, co oznacza, że ta asymetria dawała im ewolucyjną korzyść. Przy tym nie było tej korzyści, gdy kleszcze zostały przez człowieka w tym kierunku odpowiednio poddane manipulacji. Korzyść występowała tylko wtedy, gdy owady z takim asymetrycznymi kleszczami przyszły już na świat. Badacze wnioskują więc, że asymetria może być powiązana z jakąś inną cechą, która wpływa na dominację i agresję. Jaka to cecha, nie wiadomo. Asymetria występuje też u ludzi. Poza rzadkimi pojedynczymi przypadkami serce ludzkie nie jest umieszczone tam, gdzie byłoby umieszczone, gdyby wszystkie zjawiska i procesy poddane były prawom symetrii. Krótko mówiąc, ludzie nie mają serca we właściwym miejscu. Istnieją spekulacje, że asymetrie w biologii muszą ostatecznie mieć swoje źródło w fundamentalnych asymetriach fizyki. Ale póki co nie można tego udowodnić. Z kolei inni, przyjaźniejsi symetrii badacze twierdzą, że te naruszenia symetrii są niezwykle rzadkie, bowiem aż około dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent wszystkich procesów jest całkowicie symetryczna, a tylko znikomo mała ich część, nazywana przez fizyków nieproporcjonalnie lewicową, asymetryczna. Niektórzy fizycy twierdzą więc żartobliwie, że Bóg ma lekką skłonność do bycia leworęcznym, co ma być nawiązaniem do anomalii w postaci występowania leworęczności wśród ludzi, którzy w większości są praworęczni. Czy fundamentalne siły fizyki są bardziej symetryczne czy bardziej asymetryczne? Jaki jest więc świat, asymetryczny czy symetryczny? Na korzyść symetrii przemawiać ma tak zwane asymetryczne odbicie rozpadu kobaltu. Proces ten, początkowo asymetryczny, zmierza w końcu ku symetrii. Fragment z książki Dwie połowy.